Przenieśmy się do dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mecz F C Barcelona Getafe. Skład F C Barcelona: na bramce Joan Garcia, na lewej obronie Balde, na środku obrony Cubarsi oraz Araujo, na prawej obronie Koundé. Na środkowych na środkowych pomocnikach, nie wiem, jak inaczej to powiedzieć, jest Pedri oraz Frenkie de Jong. Nie wiem, czemu Pedri jest kapitanem. Halo, panie Pedri, proszę oddać opaskę komuś innemu. Na ofensywnej pomocy jest Rafinha, na lewej stronie jest Marcus Rashford, na prawej o, na prawej pomocy jest Lamine Yamal, a na, a na napadzie jest Robert Lewandowski. Nie znam nikogo z Getafe, więc po prostu zaczniemy ten mecz, bo nie znam nikogo z Getafe, tak szczerze. Nikogo nie znam. Swoją drogą przepraszam, przepraszam kibiców Getafe, że nie znam waszych zawodników naprawdę. Z tego co wiem, jedynie jednego piłkarza co znam, no to jedynie yy, na bramce Dawid Soria. Jeżeli to będzie, jeżeli na bramce będzie Dawid Soria, no to no to wy, ten. Trafimy na Getafe dobrze. Więc teraz Robert Lewandowski. Lewandowski. Do Koundé, ależ teraz dobrze Mayoral. Ale jeszcze lepiej zawodnicy F C Barcelony. I Lamine Yamal. Lamine Yamal, Lamine, Lamine Yamal. Dalej Lamine. Czemu on nie podaje? Lamine. I tutaj odbicie, ale dalej, ale teraz ma Rafinha. Podaje do Lewandowskiego, Lewandowski! Tak się rozpoczyna mecz F C Barcelony Getafe jeden do zera. Oczywiście wynik tego meczu to będzie przewidywany na mecz z Getafe w prawdziwym życiu. Jego oczywiście nie będę oglądał, bo jest o dwudziestej pierwszej. Chociaż w sumie dwudziesty pierwszy to... A, to będzie niedziela, to nie mogę, bo poniedziałek szkoła i te sprawy, wiecie. No ale... No zobaczmy, jak Robert, nasz Polak rodak, walnął. Nic go nie było w stanie już powstrzymać. Może ma swoje lata, bo ma trzydzieści sześć lat, ale trudno. I tak strzela. A teraz Adrian Liso. Mayoral, Mayoral. Broni Joan Garcia. Bartle czemu nie podawał? Teraz Marcus Rashford. No daleko do, fenomenalnie na, na daleko do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski podaje do Rafinhi. Rafinha daje strzał, broni, dobrze, nawet nie wiem kto. Jak ludzie ten Dawid, coś tam bla bla bla. Nie ten Dawid y, w w w kropka football, tylko Dawid Soria, jak on się nazywał, nie wiem. Nie przypomnę sobie, widzowie, naprawdę.
No, teraz Marcus Rashford wykonuje rzut rożny. Jaki ma pomysł? Marcus Rashford. Marcus Rashford, Alejandro Balde i Dawid Soria. Trafiłem na, na Getafe. I wybija Dawid Soria. Jakim teraz Cristiano do Majorala. Teraz Arambari. Mayoral, Mayoral, czy to będzie jeden do, czy to będzie jeden jeden? Nie ma. Frenkie de Jong dobrze. Ale teraz błąd. Lewandowski próbował jeszcze, ale też nic. No za dużo trochę błędów F C Barcelony i teraz Mario Martin, Mario Martin do Liso, Liso, ależ by to była bramka. Garcia do Pedriego. Tutaj w tyłek dostał Arambari, ale Frenkie de Jong. Hom-, Frenkie de Jong przehamował akcję, nawet nie wiem po co. Frenkie de Jong czeka, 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 ale niepotrzebnie i Arambari przyjmuje. Liso Mayoral. Tutaj trochę powalczyli, ale Frenkie de Jong dobrze do Roberta Lewandowskiego. Lewy, ty musisz to zrobić po raz drugi. Lewandowski. Lewandowski za pola karnego. Obok bramki. Lewandowski przed Dawidem Sorią, patrzą sobie w oczy. Da-, ale Dawid Soria wybije daleko. I teraz Alejandro Balde naprzód do Roberta Lewandowskiego. To dobrze podał. Robert Lewandowski. Kiwa się, kiwa, lewy. No weź oddaj strzał. Ale przyjął. Obronił ten strzał, no i dalej, i teraz ma Getafe piłkę i teraz Mario Martin. Mayoral. Jules Koundé nie zrobił tego. Nie udało mu się przeblokować tej akcji, ale teraz Ra-, Rafinha się to jak najbardziej udało. I teraz Robert Lewandowski. Lamine przyhamował Uriego, żeby byłby spalony. Lamine. Robert Lewandowski! Broni Soria. I Araujo. Dobry wyskok, Raf-, dobre podanie teraz do Rafinhi. Lamine. Lamine.
There will be one minute added time.
Do Lewandowskiego, Lewandowski, czy to będzie, czy to będą dwie bramki Rodaka? Jak najbardziej tak. Mamy, mamy dwa gole Roberta. Dwa gole Roberta. W ogóle teraz wydawało mi się, że Lewy ma ryż na głowie. Wam też się wydawało, że teraz, jak tak podszedł do kamery, no to, że miał ryż na głowie teraz? Bo tak mi się wydawało. Albo ja po prostu mam zeza już. I powinienem sobie okulary kupić. I Robert Lewandowski to zakoń-, zakończył w ten sposób pie-, dru-, pierwszą połowę, nie drugą, tylko pierwszą.
No statystyki, no dla F C Barcelony, no co mam powiedzieć. No ale dobra. W ogóle mogę wam zdradzić, że za niedługo rysuję kolejny herb. Liverpool to będzie jakiś herb yy, narodowy. To wiem. Ale jeszcze dokładnie nie wiem jaki. Koundé. Do Pau Cubarsiego. Robert Lewandowski robi. Lewandowski. Rajd Roberta Lewandowskiego. Lewandowski czy, Bura czy Duarte? No Duarte, dobrze. No i kresowy obrońca się zachował. Ale teraz jednak Getafe na prowadzenie z akcją, ale dobrze to zrobił jeden z obrońców F C Barcelony. Możecie mi napisać w komentarzu, kto to był. Nie, nie zmuszam, ale teraz Frenkie de Jong, Frenkie de Jong! Ależ okiwał tutaj wszystkich. Frenkie de Jong, co on robi? Frenkie de Jong na Roberta Lewandowskiego. Dlaczego to był spalony? Przecież to byłoby piękne podanie i to byłby gol. Cudowny gol. Dlaczego to był spalony? Dlaczego? To byłaby cudowna asysta Frenkiego de Jonga. A teraz Soria. Soria. Marcus Rashford podbiega. Pau Cubarsi. Próbował, ale Pe teraz złe podanie i Pedri. Próba do Roberta Lewandowskiego, ale obrońcy Getafe dzisiaj wyjątkowo w tym meczu czujni. I na razie dwa zero dla F C Barcelony. Diego Rico, który wcześniej odebrał piłkę. Diego Rico, Diego Rico, rzutka, broni, dobrze, Jarambari, Mila, Mila. Mila, Joan Garcia. Joan Garcia to wybronił. I teraz Mayoral. I po rikoszecie to mogłoby wpaść, ale Joan Garcia to broni. I Pedri. Do Marcusa Rashforda. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford, no i Mila. Ale ten Ronald, Ronald Araujo czy ten? Nie wiem kto. I teraz Marcus Rashford, strzał z, z dystansu, dobrze. I spalony. Znowu Robert Lewandowski na spalonym po raz drugi w tym meczu. Dublet spalonych Lewandowskiego i dublet goli Lewandowskiego. Co będzie szybsze? Co będzie szybsze hat-trickowi? Obawiam się, że spalone. Ale gole też byłoby fajnie, że Polak z hat-trickiem, kurde. Robert Lewandowski podbiega. Podbiegnął jak, jak najbliżej się da. I teraz Perez, ale Araujo. I Araujo. Do Pedriego. Pedri. Lekko przyhamowana akcja. I teraz Robert Lewandowski strzał z daleka Polaka. No i nie ma bramki.
Mm, no na pewno to nie był rikoszet, Lewandowski po prostu z lewej szczelił. Sprawdź to może być Pawło. Teraz Dawid Soria. Rafinha szybko pod, podbiegł. Dawid Soria robi lagę. Ronald Araujo, nawet nie wiem, co on teraz zrobił, ale Alejandro Balde fenomenalnie. I teraz Marcus Rashford. Przyhamował akcję. Co jest za dużo hamowania akcji, ale czy to był spalony? Chyba nie. Alejandro Balde. Tutaj kiwa. Ale ten to będzie rzut z autu. Musi być rzut z autu dla F C Barcelony. Tak szczerze.
Substitution.
No oczywiście, że tak. Alejandro Balde. Do Rafinhi. Rafinha. Trochę ciasno się zrobiło w defensywie Getafe, ale Rafinha dalej ma piłkę. Rafinha, Luis Milla. I teraz Juan Iglesias. Javi Munoz. Javi Munoz. Do Majorala. Ale Araujo dobrze. I, tak, i takim prawdopodobnie wynikiem się zakończy ten mecz.
There will be three minutes added time.
Jeszcze trzy minuty są doliczone, ale nie wiem, czy coś zrobi dla Getafe albo F C Barcelony. Dawid Soria. Abqar. Naprzód i koniec meczu. dwa zero. Prawdopodobnie się zakończy mm, mecz F C Barcelona Getafe. Oto statystyki, a ja się z wami żegnam. Ale w sumie jeszcze nie. Sprawdźmy, kto był zawodnikiem meczu. Znając życie, Robert Lewandowski. Tak jest. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Elo.